Kapusta kiszona stała się popularnym daniem na całym świecie. Jest bardzo ceniona w Polsce, Niemczech, Rumunii i nie tylko. Ale dlaczego? Czy tylko dla niezwykłego smaku? Wydaje się, że kapusta kiszona zawiera wiele składników odżywczych, ważnych dla zachowania optymalnego zdrowia, ale czy marynata, w której fermentuje, jest tak dobra? Jeśli chcesz poznać prawdę, obejrzyj ten film do końca. Proces fermentacji rozpoczyna się, gdy drożdże i bakterie, które są naturalnie obecne w kapuście, wchodzą w kontakt z cukrem w kapuście. Fermentacja kapusty stwarza warunki sprzyjające wzrostowi pożytecznych probiotyków, które znajdują się również w innych produktach spożywczych, takich jak jogurt i kefir. Badanie przeprowadzone na kobietach wykazało, że osoby, które jadły dużo surowej lub kiszonej kapusty od okresu dojrzewania do dojrzałości, miały mniejsze ryzyko raka piersi. Jakie inne właściwości ma kapusta kiszona? Oto 16 z nich. Poprawia trawienie i oczyszcza jelita. Zawarte w nim minerały i błonnik pokarmowy są idealne do ciężkich posiłków. Antyoksydanty zapobiegają tworzeniu się nitrozoamin, związków organicznych o działaniu rakotwórczym, które powstają w wyniku trawienia produktów mięsnych, a także utleniania tłuszczów pokarmowych, uważanych za prorakotwórcze. Zapobiega występowaniu chorób sercowo-naczyniowych i miażdżycy, ponieważ niektóre związki obniżają stężenie złego cholesterolu, zapobiegając tworzeniu się blaszek cholesterolowych. Poprawia trawienie. Kiszona kapusta jest wskazana przy infekcjach dróg oddechowych. Witamina C, zawarta w niej w dużych ilościach, wraz z witaminami A, E, cynkiem, wapniem, potasem, działa antyoksydacyjnie. Dobra dla układu odpornościowego, zwiększa odporność na wirusy. Przywraca mikroflorę jelitową u osób z dysbiozą, zmiany we florze jelitowej wywołaną leczeniem antybiotykami lub innymi lekami. Ma działanie hematoprotekcyjne dzięki zawartemu sulforafanowi. Zwalcza zaparcia, wspomaga detoksykację organizmu i chroni wątrobę. U kobiet z menopauzą zmniejsza uderzenia gorąca, nerwowość i prawdopodobieństwo wypadnięcia macicy, opuszczenie macicy do pochwy, raka jajnika i osteoporozy. W zimnych porach roku działa leczniczo, remineralizująco, zwiększając ogólną odporność organizmu na agresję środowiska zewnętrznego. Zwalcza zmęczenie fizyczne i psychiczne. Wzmacnia układ nerwowy i mięśniowy zawartymi witaminami, minerałami i tym podobne.
Może mieć korzystny wpływ na osoby z astmą lub chorobami przyzębia. Pomaga w utrzymaniu zdrowej skóry poprzez błonnik pokarmowy, składniki odżywcze, minerały i witaminy. Opóźnia pojawienie się zmarszczek. Stymuluje detoksykację organizmu, spowalniając procesy starzenia. Utrzymuje połysk i zdrowie włosów oraz wzmacnia paznokcie. A to nie wszystko. Solanka z kiszonej kapusty ma właściwości lecznicze, których nie sposób nie docenić. Zawiera elektrolity niezbędne dla organizmu, a tworzące go probiotyki są niezbędne dla zdrowia. Solanka z kapusty kiszonej może być przydatna w określonych formach i kombinacjach na chrypkę, cukrzycę, osłabienie, niedobory witamin, brak witamin w organizmie, kaca i tym podobne. Solanka doskonale usuwa toksyny, a jednocześnie przyczynia się do wzmocnienia całego organizmu, ponieważ większość witamin i przeciwutleniaczy obecnych w świeżej kapuście, a także inne przydatne substancje, takie jak sole mineralne i enzymy pozostające w soku. Czy kiedykolwiek jadłaś kiszoną kapustę? Napisz w komentarzach.